My to się znamy jak łyse konie, jeszcze od nawigacji poprzez rowery i inne rzeczy, a teraz jesteśmy na targach erotycznych. I mało tego, ty jesteś tutaj w roli biznesowej.
No rzeczywiście trochę tych kategorii nas połączyło, aż doszliśmy chyba do kategorii, o której myśleliśmy i rozmawialiśmy już od dawna, czyli branży erotycznej.
No to opowiedz, co tu robisz, co w ogóle robisz w tej branży?
No wiesz co, przyglądam się branży już od dawna, e, szczególnie podczas epidemii COVID. E, branża erotyczna no, no, wzrosła ogromnie, duże zainteresowanie. Wydaje mi się, że również Polska i, i Polacy są coraz bardziej otwarci na tego typu rozwiązania, które są rozwiązaniami dla każdego. Każdy z nas, no chyba, chyba albo, albo przynajmniej prawie każdy kojarzy słynnego pingwinka, który nawet ostatnio pojawił się w filmie fabularnym w prime time w T V N-ie. To oznacza, że to już jest naprawdę masowy rynek, a ja jestem tutaj od tego, żeby produkty właśnie pokazać dla każdego i, i współpracuję z masowym rynkiem, czyli sieciami, takimi jak Rossmann, SuperPharm, a nawet stworzyliśmy kategorię w firmie Media Expert w internecie.
No i to jest w ogóle fantastyczne, bo spójrz, no Rossmann kojarzy się z drogerią, Media Expert, elektronika. Oczywiście te gadżety mają wymiar technologiczny i elektroniczny, o czym już dzisiaj rozmawiałem i pokazywaliśmy to, ale żeby takie rzeczy wchodziły do takich marek, jak tego zrobiłeś? Jak tego dokonałeś?
Zacznijmy od tego, co to znaczy takie rzeczy. Tutaj nie mówimy o, o, o pornografii, o, o, o branży pornograficznej, tylko mówimy tu o branży, nazwę to trochę po angielsku, ciężko mi znaleźć na razie polskie słowo, sexual well-being, tak? Jest to, nazwijmy to dobrost-, dobrostan seksualny, którego każdy z nas oczekuje. Niektórzy trochę się wstydzą o tym mówić, niektórzy już trochę mniej, niektórzy są już bardzo doświadczeni. Natomiast my chcielibyśmy, żeby każdy z nas, każdy z nas w Polsce miał możliwość przetestowania tego produktu, miał możliwość dostępu do niego, a to możemy zrobić tylko we współpracy z dużymi sieciami takimi jak Rossmann, który ma już prawie dwa tysiące sklepów, w których możemy zobaczyć nasze produkty na półkach, produkty oczywiście firmy Satisfyer, czy w Media Expercie w internecie, czy w Superfarmie. To już są setki lokalizacji, gdzie znajdziecie, znajdziesz nasze produkty.
Ciężko było przekonać te sieci?
Wiesz, zależy co, jakie miały cele poszczególne sieci. Każdy, każdy liczy pieniądze, więc zaczęliśmy o, o, oczywiście od analizy rynku i ten rynek jest już bardzo duży, Allegro sporo sprzedaje. Natomiast sieci takie jak Rossmann, czy Media Expert, czy SuperPharm, no mają ściśle wyselekcjonowane produkty, które posiadają wszelkiego rodzaju atesty, dopuszczenia medyczne czy, czy niemedyczne, no gwarancja, na przykład Satisfyer na słynnego pingwinka daje piętnaście lat gwarancji, tak? A produkty to, to nie kosztują kilkaset złotych, to są produkty, które kosztują sto, dwieście, no gdzieś maksymalnie trzysta złotych, tak? Więc to są produkty do każdego.
E, na przykład Rossmann chciał spełnić oczekiwania kobiet, a oczekiwania kobiet były takie, że chcą widzieć takie produkty, chcą je poznawać, chcą je kupować, więc je po prostu wprowadził, tak jak SuperPharm.
Słuchaj, pamiętam, że jakiś czas temu opowiadałeś mi, że zrobiłeś jakąś genialną sprzedaż. To znaczy, że te produkty, no tak jak mówisz, naprawdę się sprzedają. Co to była za sprzedaż? I co się sprzedawało albo sprzedaje najlepiej?
No oczywiście w Polsce pingwin, czy pingwinek to absolutny hit i sprzedaje się no, no, no w kilku, kilkadziesiąt tysięcy, no jak, jak, jak nie więcej tych produktów. No trzeba, trzeba pamiętać, że no pingwin jest trochę synonimem wibratora dla kobiet, masażera bezdotykowego dla kobiet, ale ten, ten produkt to jest tylko początek ogromnej ilości pro-, produktów z wielu kategorii, wielu rodzajów. Tu, tu możemy długo na ten temat rozmawiać. Natomiast to jest tylko początek, pingwin to jest tylko jakiś, jakiś synonim, a tych produktów są setki, setki różnych i kobiety czy mężczyźni, bo tutaj też powiem, że tak samo często te produkty kupują kobiety, jak i mężczyźni. To, to też było ciekawe, trochę mnie w tej branży zaskoczyło. Początkowo myśleliśmy, że większość kobiet kupuje te produkty, a tak nie jest. Mężczyźni również kupują. Myślę, że trzeba też odczarować trochę myślenie o, o wibratorach. Jak ktoś, jak jakaś kobieta, no powiedzmy, rozmawia z koleżanką, czy, czy mówi, że słuchaj, ja, ja kupiłam wibrator, no ona się od razu pyta, czy masz jakiś problem z mężem. <laughs> No to tak nie jest. Te, te zabawki erotyczne, Satisfyer, Fun Factory czy inne, mają nam urozmaicić to życie, życie seksualne. Może czasami je troszeczkę odratować, gdzieś pokazać nam jakieś nowe kierunki dla naszej wspólnej przyjemności w związkach.
Słuchaj, no bo to,
Poza związkami oczywiście.
to może oznaczać, że stajemy się coraz mniej pruderyjnym społeczeństwem, a wręcz coraz bardziej świadomym swoich własnych potrzeb.
Dokładnie tak. Oczywiście jeszcze trochę wody w Wiśle musi upłynąć, zanim dojdziemy może do poziomów świadomości takich, jakie są, nie wiem, co najmniej w Niemczech, czy w Holandii, czy w Europie Zachodniej, ale rzeczywiście rynek bardzo przyspieszył. Obecnie to już nie są tysiące, tylko są setki tysięcy. Kolejna fala, fala nowych produktów, nowych rodzajów produktów już na jesieni w sklepach Rossmanna, w sklepach SuperPharm, no nie wiem, na platformach Hebe, w Media Expercie. To są naprawdę najwięksi gracze, najwięksi gracze w Polsce, którzy naprawdę mogą kreować rynek i dotrzeć do no, no, milionów konsumentów w Polsce.
Czy pojawią się w takim razie jakieś produkty, których jeszcze dzisiaj nie ma?
No, no wiesz, nowości pojawiają się co chwilę. Ja, ja reprezentuję w Polsce dwie marki, czyli markę Satisfyer Factory, Fun Factory. Mówimy oczywiście o rynku masowym, tym, tym, tym się zajmujemy. No wybór produktów jest bardzo duży, duży. No zacznijmy od tego, że to są produkty i dla, dla kobiet, produkty dla mężczyzn. Są oczywiście produkty dla par.
Są produkty z dostępem do internetu, do aplikacji. Dzięki temu możemy, tak jak podczas kowida, trochę, trochę powiedzmy zbliżyć się internetowo do siebie, nawet jeżeli mieszkamy czy, czy jesteśmy w zupełnie innych lokalizacjach. Są produkty typowe dla mężczyzn, no, z różnych materiałów, elektroniczne, nieelektroniczne, kryształ, z kryształu, metalowe. No naprawdę musiał, mógłbym tutaj dużo opowiadać.
Dobra, to teraz przejdźmy do tego, jak oceniasz to wydarzenie, na którym jesteśmy, bo jesteś tutaj podobnie jak ja drugi raz.
Tak, jestem drugi raz. No po pierwsze, to się bardzo cieszę, że jest tego typu wydarzenie w Polsce i każdy może tutaj przyjść i trochę popatrzeć, co tam ciekawego na rynku. Oczywiście każdy ma trochę inne potrzeby. Myślę, wydaje mi się, że ilość informacji, usług i produktów, które są tutaj, no wydaje się, że zadowolą każdego. No oczywiście jeszcze, jeszcze dużo czasu, zanim te targi będą tak popularne jak, jak w Niemczech, czy, czy ostatnio w Barcelonie, tak? Eurospain. To są targi, które przyciągają dziesiątki tysięcy klientów, zarówno biznesowych, jak i indywidualnych. W Polsce jeszcze, jeszcze nie. Natomiast być może to kwestia też trochę reklamy. Nie wszyscy chcą reklamować to, to wydarzenie lub pokazywać. Może to też kwestia jakichś cen biletów, które wiadomo przy większej skali będą coraz niższe. No ale powoli, powoli widzimy coraz większe zainteresowanie. Jeżeli sprzedajemy setki tysięcy produktów w Polsce, no to ci klienci są, którzy są zainteresowani tymi produktami, więc zapraszamy ich tutaj, żeby sobie obejrzeli, co ciekawego na rynku już jest lub pojawi się za chwilę.
Wiesz, ja osobiście uważam, że oczywiście do Niemiec, Hiszpanii, naprawdę nam jeszcze, czy Czech, naprawdę nam bardzo jeszcze daleko, natomiast skala osób, które jednak tu się przewija, świadczy o tym, to co powiedziałeś, ten rynek zaczyna rosnąć, a w związku z tym warto też pokazywać tego typu wydarzenia.
Oczy, oczywiście te, te wydarzenie chcielibyśmy, żeby było dla każdego, żeby każdy tu mógł przyjść po spacerze z psem w sobotę, w piątek po południu, po pracy, w piątek wieczorem, w sobotę w ciągu dnia, w sobotę rano po śniadaniu. To jest wydarzenie, które w każdym momencie oferuje wiele, tak? To nie, to nie są już jakieś, jak pamiętam, jakieś wideokabiny w Alejach, w Alejach Jerozolimskich na Marszałkowskich, jakie, jak, jakieś takie gdzieś pół, pół czasami jakieś legalne rozwiązania. To są jak najbardziej produkty dla każdego. Każdy może coś ciekawego tutaj dla siebie zobaczyć, może kupić, może po prostu poczytać, a może po prostu pierwszy raz spotka się z tego typu rozwiązaniem.